Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy istnieje coś głębszego w twojej wierze, coś, co łączy cię bezpośrednio z boską mocą? Dziś zgłębimy 9 darów duchowych, które Bóg daje wybranym. Dary tak potężne, że mogą zmienić życie tych, którzy je posiadają. Przygotuj się, aby odkryć, jak te dary nie tylko wpływają na życie, ale także redefiniują drogę tych, którzy otwierają się na ich przyjęcie. W tym filmie zagłębimy się w istotę tych niebiańskich darów i ujawnimy, jak każdy z nich objawia się i wpływa na życie w sposób nadprzyrodzony. Wyobraź sobie, że znajdujesz się w sytuacji, w której każda decyzja wydaje się obciążona niepewnością i konsekwencjami. Dar mądrości to coś więcej niż zwykła ludzka wiedza. Gdy się przejawia, pozwala jednostce spojrzeć na prawdę z boskiej perspektywy i zastosować tę mądrość w praktyce, aby przynieść światło i kierunek. Osoba obdarzona tym darem potrafi doradzać i prowadzić z jasnością, która wykracza poza ludzką logikę, jakby iskra Bożego zrozumienia została na nią przelana. Ten dar ma moc przemieniania nie tylko życia osoby, która go otrzymuje, ale także osób wokół niej, pomagając w podejmowaniu decyzji prowadzących do pokoju i realizacji Bożych celów. W chwilach kryzysu ta mądrość jest jak latarnia, która rozświetla właściwą drogę, nawet gdy wszystko wokół wydaje się niepewne i mgliste. Teraz wyobraź sobie, że otrzymujesz nagłe objawienie o czymś, o czym nikt inny nie wie, czymś, czego nie mogłeś poznać w sposób naturalny. To jest moc daru wiedzy. Ten dar to nadprzyrodzone objawienie, które pozwala osobie zrozumieć fakty, sytuacje lub prawdy, które były ukryte przed ludzkimi oczami. W odróżnieniu od mądrości, która jest zastosowaniem boskiej wiedzy, dar wiedzy jest bezpośrednim objawieniem, przebłyskiem umysłu Boga. Ten dar jest kluczowy w momentach, gdy potrzebne są wskazówki i pocieszenie, ponieważ może ujawnić głębokie prawdy, które budują duchowo osobę lub całą społeczność. Na przykład w chwilach wątpliwości osoba obdarzona tym darem może zostać użyta, aby objawić coś, co przyniesie pocieszenie, pewność lub nawet wezwanie do działania. To potężne narzędzie, które, używane z rozwagą, buduje wiarę i wzmacnia więzi między wierzącymi, wskazując na żywą i aktywną obecność Boga w naszym życiu. Kiedy mówimy o wierze, wielu, wielu myśli o codziennym zaufaniu do Boga. Ale dar wiary idzie o wiele dalej. To niezachwiane zaufanie, nadprzyrodzona pewność, która przekracza wszelkie wątpliwości i strach. Ci, którzy posiadają ten dar, potrafią stawić czoła sytuacjom, które z ludzkiego punktu widzenia wydają się niemożliwe. Wyobraź sobie kogoś, kto modli się z taką pewnością, że cud się wydarzy, iż ta pewność staje się zaraźliwa, inspirując wszystkich wokół. To wiara, która sprawia, że ludzie podejmują odważne kroki, ufając, że Bóg zadziała w sposób niezwykły. Ten dar jest motorem napędowym wielkich dzieł, czy to misji, projektów społecznych, czy w chwilach pilnej potrzeby. Dzięki darowi wiary przeszkody, które wcześniej wyglądały jak góry, stają się łatwe do pokonania, ponieważ ten, kto ją posiada, bez wahania wierzy, że Bóg jest zdolny do czynienia rzeczy niemożliwych.
To ta głęboka i potężna wiara, która przenosi góry i przypomina nam, że z Bogiem wszystko jest możliwe. Dar wiary to nie tylko zwykłe przekonanie czy nadzieja, to nadprzyrodzone zaufanie, które rodzi się w duchu i przekracza ludzką logikę. Ta wiara wykracza poza zbawczą wiarę, która jest wspólna wszystkim wierzącym i przejawia się w momentach, w których niemożliwe staje się oczekiwane z absolutną pewnością. Wyobraź sobie kogoś stojącego przed nieuleczalną chorobą, druzgocącym kryzysem finansowym lub sytuacją pełną ryzyka. A mimo to ta osoba pozostaje spokojna, pewna, że Bóg zainterweniuje. To jest dar wiary w akcji. Nie opiera się na konkretnych dowodach czy widocznej logice, lecz na głębokim przekonaniu, że Bóg już działa, nawet gdy ludzkie oczy jeszcze tego nie widzą. Tego rodzaju wiara nie tylko przemienia jej posiadacza, ale również tych, którzy są wokół niego. Jest zaraźliwa, inspirując innych do uwierzenia w coś większego, do zaufania, że Bóg może odwrócić każdą sytuację, niezależnie od tego, jak trudno się wydaje. Ta wiara może rozpalić nadzieję w całej społeczności, przynieść duchowe odnowienie w Kościele, a nawet rozpocząć ruchy przebudzenia. Dar wiary to wezwanie do wiary bez ograniczeń, do wyzwania wątpliwości i bycia kanałem, przez który moc Boga przejawia się w wielki i cudowny sposób. To właśnie ta wiara przypomina nam słowa Jezusa. Jeśli będziecie mieć wiarę jak ziarnko gorczycy, powiecie tej górze, przesuń się stąd tam, i ona się przesunie, i nic nie będzie dla was niemożliwe. Wyobraź sobie emocje i nadzieje, które odradzają się, gdy ktoś jest świadkiem cudownego uzdrowienia. Dary uzdrowienia to manifestacje mocy Bożej, które przekraczają granice medycyny i nauki. Ci, którzy są obdarzeni tym darem, mają zdolność bycia bezpośrednimi kanałami, przez które uzdrowienie Boże dociera do innych, niezależnie od tego, czy chodzi o choroby fizyczne, psychiczne czy emocjonalne. To uzdrowienie nie jest tylko chwilową ulgą, ale głęboką odnową, która odzwierciedla miłość i współczucie Boga. Jest to potężne przypomnienie, że Stwórca interesuje się każdym szczegółem naszego życia, w tym naszym zdrowiem i dobrym samopoczuciem. Wpływ tych darów wykracza poza indywidualne uzdrowienie. Rezonuje w całej społeczności wierzących. Osoba, która jest świadkiem lub doświadcza uzdrowienia dzięki darowi, zyskuje więcej niż tylko odnowę ciała czy umysłu. Przeżywa odnowienie swojej wiary i przekonania o żywej obecności Boga. Uzdrowienie staje się namacalnym świadectwem nadprzyrodzonej mocy i Bożej troski, zachęcając innych do szukania Boga z większym zapałem i zaufaniem. I chociaż te uzdrowienia mogą być zaskakujące, zawsze mają większy cel – wskazywać na autora uzdrowienia Jezusa i prowadzić serca do zrozumienia Jego nieskończonej mocy i miłości. Wyobraź sobie, że jesteś świadkiem wydarzenia, które łamie wszystkie prawa natury, czegoś, czego nie da się wyjaśnić za pomocą nauki ani logiki.
To jest obszar działania cudów, jednego z najbardziej imponujących darów, jakie Bóg daje swoim wybranym. Ten dar to bezpośrednia manifestacja Bożej mocy, aby dokonać czynów, które przekraczają ludzkie zdolności. Może to być wielkie zjawisko, takie jak pomnożenie żywności, aby nakarmić tłum, uwolnienie osoby z bezpośredniego niebezpieczeństwa lub nadprzyrodzona interwencja w sytuacjach kryzysowych. Osoba obdarzona tym darem działa jako agent Boga, używany do pokazania, że On wciąż działa potężnie w dzisiejszych czasach, tak jak czynił to w czasach biblijnych. Działanie cudów to nie tylko widowisko, to znak wskazujący na coś znacznie większego. Każdy cud jest deklaracją, że Bóg ma pełną kontrolę, że rządzi prawami natury i kształtuje je zgodnie ze swoim celem. Ten dar służy wzmocnieniu wiary wspólnoty, przynosi uznanie i szacunek dla imienia Boga oraz potwierdza autentyczność przesłania Ewangelii. Ci, którzy są świadkami lub doświadczają cudu, odczuwają odnowienie nadziei i zaufania, że niezależnie od tego, jak niemożliwa wydaje się sytuacja, Bóg może działać w sposób nieoczekiwany i przeobrażający. Teraz pomyśl, jak to byłoby otrzymać bezpośrednie przesłanie od Boga, objawienie, które przynosi wskazówki, pocieszenie lub potrzebne ostrzeżenie. Dar proroctwa jest dokładnie tym, zdolnością do przekazywania głosu Boga dla zbudowania, napomnienia i pocieszenia Jego ludu. Osoba obdarzona tym darem nie działa na własną rękę, ale jest inspirowana przez Ducha Świętego, aby przekazać to, co Pan chce powiedzieć w danym momencie. To przesłanie może wzmocnić wiarę jednostki, poprowadzić Kościół w czasach niepewności lub przygotować wierzących na przyszłe wyzwania. Dar proroctwa jest wyraźnym dowodem na to, że Bóg nadal mówi do swojego ludu, że troszczy się o każdy szczegół ich życia i chce być obecny w ich decyzjach i wyzwaniach. Jednak proroctwo to nie tylko przewidywanie przyszłości, jak wielu mogłoby sądzić. Jest to dar, który objawia się również w rozeznawaniu woli Bożej na obecny czas. Proroctwo może ujawnić ukryte prawdy i zaoferować nową perspektywę, która zmienia rozumienie danej sytuacji. Dzięki temu darowi wielu doświadcza duchowego odrodzenia i głębszej więzi z Bogiem. Kiedy prorok przemawia, jego słowa rezonują w sercach słuchaczy jako potwierdzenie tego, co Duch już mówi wewnętrznie, co wzmacnia jedność i wiarę wspólnoty. Wyobraź sobie, że jesteś w środowisku, gdzie działają różne wpływy duchowe i jesteś w stanie rozpoznać, które z nich są prawdziwe, które zwodnicze, a które pochodzą bezpośrednio od Boga. To jest moc daru rozróżniania duchów. Umożliwia on osobie odróżnienie Ducha Świętego, duchów złych i ludzkiej natury. To dar kluczowy do ochrony wspólnoty wierzących przed fałszywymi naukami, fałszywymi proroctwami i oszustwami, które mogą prowadzić ludzi na manowce.
Ci, którzy posiadają ten dar, są jak strażnicy duchowi, zdolni rozpoznać, kiedy manifestacja jest autentyczna, a kiedy kryje się za nią coś ukrytego i szkodliwego. Dar rozróżniania duchów pozwala również Kościołowi rozpoznać dzieło Ducha Świętego w autentycznych manifestacjach duchowych, zapewniając, że działania Boże nie są mylone ani niedoceniane. W momentach przebudzenia lub podczas intensywnych modlitw ten dar jest kotwicą, która zapewnia, że uwaga skupia się na tym, co naprawdę pochodzi od Boga. Przynosi on pokój, jasność i pewne kierownictwo, aby liderzy i wspólnota wiedzieli, kiedy iść naprzód z pewnością, a kiedy działać z ostrożnością i rozwagą. Jest to niezbędna ochrona duchowa, która utrzymuje Kościół mocno na kursie w obliczu burz, oszustwa i zamieszania, które mogą się pojawić. Wyobraź sobie, że jesteś w momencie intensywnej adoracji i nagle zaczynasz wyrażać słowa w języku, którego nigdy się nie uczyłeś. To jest dar różnorodności języków, boski prezent, który pozwala na komunikację w językach nieznanych mówcy, zarówno ludzkich, jak i niebiańskich. Ten dar służy do budowania duchowego zarówno jednostki, jak i w niektórych przypadkach całego Kościoła, gdy towarzyszy mu interpretacja. Jest to forma głębokiej modlitwy i wstawiennictwa, w której Duch Święty przejmuje kontrolę i wyraża to, czego zwykłe słowa nie potrafią przekazać. Osoba posiadająca ten dar doświadcza bezpośredniego połączenia z Bogiem, intymnego i potężnego dialogu, który przekracza bariery ludzkiego zrozumienia. Różnorodność języków jest także znakiem dla niewierzących, pokazującym, że Bóg jest obecny i aktywny pośród swojego ludu. Ten dar ukazuje suwerenność i różnorodność Boga, pokazując, że Jego przesłanie nie jest ograniczone przez języki ani kultury. Co więcej, kiedy ktoś mówi językami, Duch Święty wstawia się przez tę osobę, modląc się zgodnie z doskonałą wolą Bożą. Ta praktyka może przynieść duchowe odnowienie i służyć jako sposób na wzmocnienie wiary i nadziei wierzących, przypominając im o nadprzyrodzonej mocy, która mieszka w każdym, kto poddaje się kierownictwu Ducha. Dar interpretacji języków jest naturalnym uzupełnieniem daru różnorodności języków. Umożliwia on zrozumienie i przekazanie znaczenia wiadomości mówionej w językach dla zbudowania całego zgromadzenia. Wyobraź sobie moment nabożeństwa, gdy ktoś, poruszony przez Ducha, zaczyna mówić językami. Aby ta wiadomość przyniosła korzyść wszystkim, niezbędna jest interpretacja. Ten dar nie oznacza dosłownego tłumaczenia, ale natchnione zrozumienie treści i sensu wiadomości, umożliwiające zgromadzeniu odbiór bezpośredniego słowa od Boga. Interpretacja języków służy budowaniu ciała Chrystusa i sprawia, że manifestacja Ducha jest postrzegana jako akt Boży, a nie coś chaotycznego czy niezrozumiałego. Osoba obdarzona tym darem działa jako kanał objawienia, tłumacząc język duchowy tak, aby wszyscy mogli być poruszeni przekazem.
Ten proces pokazuje, że Bóg pragnie komunikować się w sposób jasny i osobisty ze swoim ludem. Kiedy jest używany w harmonii z darem języków, interpretacja wnosi porządek i sens do doświadczenia duchowego, wzmacniając jedność Kościoła i pokazując, że nawet w swoich najbardziej nadprzyrodzonych manifestacjach Bóg jest Bogiem porządku i celu. 9 darów duchowych, które Bóg daje wybranym, to prawdziwe skarby duchowe, zdolne do przemieniania życia i wzmacniania całego Kościoła. Każdy dar ma unikalny cel i funkcję, ale wszystkie dążą do jednego – budowania ciała Chrystusa i uwielbienia Boga. Te dary przypominają, że Duch Święty jest obecny i działa, poruszając się wśród wierzących i używając ich do realizacji Bożej woli na ziemi. Pokazują, że wiara chrześcijańska nie jest jedynie pasywnym przekonaniem, ale dynamicznym i żywym doświadczeniem, które przejawia się w mocy i łasce. Poszukiwanie i rozwijanie tych darów to nie tylko przywilej, ale i odpowiedzialność dla tych, którzy pragną służyć i wpływać na świat wokół siebie. To dzięki tym darom jesteśmy świadkami cudów, znajdujemy mądrość w czasach kryzysu, rozpoznajemy prawdę pośród zamieszania i odczuwamy namacalną obecność Boga. Oby wszyscy otworzyli swoje serca i byli gotowi, by zostać użytymi przez Boga, pozwalając Duchowi Świętemu wlać te dary w ich życie i do Kościoła. A czyniąc to, aby imię Boga było wywyższone i aby wielu zostało przyciągniętych do Jego światła i zbawienia. Jeśli pragniesz dowiedzieć się więcej o tym, jak dary duchowe mogą się objawiać w Twoim życiu i jakie dary Bóg Ci dał, śledź nas dalej. Zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnych treści, które budują Twoją wiarę i pogłębiają Twoją relację z Bogiem. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.